Ogrodnik i dzieci zakopują w ziemi śmieci. Mnie w gardle drapie, a ja dyszę i sapię. Ja nie mogę złapać tchu, ani pod ziemią, ani tu. Uf, uf, dziwnie mnie rozbolał brzuch. Dziwnie smak ta ziemia miała, aż mnie głowa rozbolała. To przez te śmieci, które zakopały dzieci. Tak, tak, to przez te śmieci, tak się... Ptaki też się zatruwają, drzewa liście chore mają. Szybko już stąd uciekajmy, dłużej się nie zatruwajmy. Kwiaty smaku nie mają, pyłku słodkiego nie dają. Lećmy do ogrodu drugiego, szukać pyłku słodkiego.
Motyli przysmaków szukamy, lecz tu ich nie mamy.
Dziwnie tutaj u nas dzisiaj jakaś dziwna cisza.
Gdzieś owady, ptaki i inne zwierzęta poznikały, zawsze sobie tu chodziły i fruwały.
Zwierzęta naszego ogrodu nie znoszą, do sąsiada naszego się przenoszą.
Czemu im jest u nas źle? Nie rozumiem tego, nie.
Jak to zrobić dobrze wiem. Zieleń tu, zieleń tam, już roślinki rosną nam. Zieleń tu, zieleń tam, już roślinki rosną nam. Jestem małym ekoludkiem i przyrodzie pomóc chcę, więc sieję w parku trawkę. Jak to zrobić dobrze wiem. Zieleń tu, zieleń tam, już roślinki rosną nam. Zieleń tu, zieleń tam, już roślinki rosną nam.
Jak możecie ludzie żyć w takim brudzie? Ja zakopałem tylko śmieci, pomagały mi te dzieci. Co ja robię źle? Pouczcie proszę mnie.
Zakopywać w ziemi plastik, szkło, przecież robicie ziemi wielkie zło. Śmieci te w ziemi nie znikną, tylko zatruwają roślin i zwierząt środowisko. I przyrodę tak trujecie, czy wy o tym nie wiecie?
Myszki, jeży, kret opuściły swoje domy, bo ten teren jest skażony. Co więc robić ze śmieciami, plastikiem, szkłem, liśćmi, wszystkimi resztkami?
Liście, resztki, kompostownik jest od tego, żeby resztki rzucać w niego. W ekologii prosta jest zasada, kompostownik resztki nam rozkłada. Potem one do ziemi wracają i na jakiś czas ziemię urzeźniają. Nie nie plastik i nie szkło. Zapamiętaj dobrze to. Te śmieci, plastik, papier, szkło, gdy oddzielnie ludzie składają, to jeszcze raz je wykorzystają. Niepotrzebne szkło, potłuczone i całe, słoiki, butelki, duże i małe, opakowania, które szklane są, wrzucaj do pojemników z napisem szkło.
Co należy zrobić ze starymi papierami? Czy możemy je zakopać z innymi odpadami? Papiery, gazety oraz tekturę trzeba wrzucić do pojemnika na makulaturę. Sztuczne tworzywa, czyli plastiki, na nie również mamy osobne pojemniki.
Osobno plastik, osobno szkło, osobno papier, zapamiętajcie to.
Osobno plastik, osobno zapamiętajcie.
Niech to się stanie nawykiem, bądźcie przyrody ratownikiem.
Do niebieskiego z wiatka śmieci z papieru damy. Żółty kubek, żółty kubek, śmieci mamy. Do żółtego plastiku wiatka śmieci plastiku damy. Zielony kubek, śmieci mamy. Do zielonego kwiatka śmieci szklane damy.
Brązowy kubeł na śmieci mamy. Do brązowego biozjadka śmieci bio dziś damy.
Cztery kubły, cztery kubły kolorowe mamy. Segregujemy wszystkie śmieci, bo o przyrodę dbamy.
Zapamiętajcie, dzieci, w ogrodzie już nie będziemy zakopywać śmieci.
Owady, ptaki i inne zwierzęta do nas wracają. Z zielonego gradu słychać pieśń wesołą. My śpiewamy tę piosenkę, piosenkę zieloną. Zielona piosenka, piosenka zielona, którą śpiewa z nami i siestry, i wrona. I nucą drzewa, zajączki, skowronki, wiewiórki, sarenki i pszczółki, zadzwonki. Śpiewaj z nami dzisiaj w lesie i w ogrodzie o zielonych polach, lasach, o pięknej przyrodzie. Zielona piosenka, piosenka zielona, którą śpiewa z nami i siostry, i wrona. I nucą drzewa, zajączki, skowronki, wiewiórki, sarenki i pszczółki, zadzwonki.